Można powiedzieć, ach, jak ten czas szybko zleciał. Już nie tygodnie, a tak naprawdę kilkadziesiąt godzin dzieli nas od wielkiego finału programu Tylko Jeden, a w nim Tomasz Romanowski i Marcin Krakowiak zmierzą się nie po raz pierwszy, zmierzą się ponownie. To będzie wielki rewanż. Marcinie, kto będzie miał przewagę? Ty tę pierwszą walkę przegrałeś, ale czy to teraz nie tobie łatwiej będzie odrabiać?
Nasze pierwsze starcie było bardzo ciekawe, doszło do, do wielu wymian i jak najbardziej miało prawo się podobać. Myślę, że jesteśmy w podobnej sytuacji, tak? Mieliśmy okazję już ze sobą walczyć, mieliśmy okazję ze sobą trenować, więc myślę, że zarówno jeden, jak i drugi, no, znamy się wzajemnie, wiemy o swoich dobrych i, i gorszych stronach, także no, ja przewiduję bardzo ciekawy pojedynek, podobnie jak było to za poprzednim razem.
No właśnie, o tej walce mówiło się bardzo dużo. Ta walka mogłaby się pojawiać na największych galach. Tomaszu, ty już raz patent na Marcina znalazłeś, no ale wydaje się, że to teraz na tobie będzie ciążyła większa presja, no bo w końcu raz już go pokonałeś. Czy wiesz, jak zrobić to po raz drugi?
Nie no, wydaje mi się, że presji nie mam. Ja do tego mówię, podchodzę czysto sportowo, czysto profesjonalnie. Fajnie, cieszę się, że będę mógł dać Marcinowi ten rewanż, no bo zasłużył, jest bardzo mocnym zawodnikiem, bardzo przede wszystkim go szanuję. Także na pewno spodziewam się tych samych fajerwerków i broń Boże, na mnie na pewno nie będzie ciążyła presja, aczkolwiek będę na pewno fajnie się bawił z Marcinem w oktagonie.
Ten finał miał wyglądać inaczej. To miała być gala K S W, miała być publiczność, zdecydowanie większa adrenalina. No niestety sytuacja e, związana z pandemią koronawirusa uniemożliwia e, to. Czy to jest coś, e, co sprawia, że jakoś ten finał będzie miał dla was mniejsze znaczenie?
Jeżeli chodzi o mnie, no to mi to nie przeszkadza, tak? W półfinale biliśmy się przy pustych trybunach. Mój brat przyjechał na walkę, nie mógł mi podpowiadać, siedział cicho, z tego co wiem, i mi mówił, bardzo się denerwował z tego powodu, więc ja potrafię odnaleźć się w sytuacji, gdzie, gdzie po prostu nie mam kibiców i, i, i i jest cisza i, i skupiam się jakby na zadaniu, aczkolwiek no fajnie wyjść przy wiarze piętnaście tysięcy ludzi i, i dać jeszcze taką walkę, jaką daliśmy, więc, więc nie miałem jeszcze okazji, ale na pewno e, bardzo bym zadowolony, jeżeli mógłbym się właśnie sprawdzić na dużej gali K S W.
Szkoda, że no niestety wszystkie imprezy masowe są, są odwoływane. Ja natomiast staram się zawsze dostrzegać te pozytywy i uważam, że jesteśmy na tyle w komfortowej sytuacji, że całe środowisko jakby stoi, nie ma gal, nie ma się gdzie bić, a my jesteśmy, mamy tą możliwość, tak, żeby dalej robić to, co lubimy i, i dalej się sprawdzać.
No oczywiście ubolewamy, że to nie jest na, na dużej gali, tak, z pełną halą publiczności, ale i tak forma tej transmisji jest jak najbardziej dla mnie zadowalająca i, i traktuję to jako olbrzymią szansę.
Oczywiście najważniejsze będzie to, kto wygra finałową walkę. Panowie, życzę Wam, żeby była równie emocjonująca i wyrównana jak w półfinale. Niech wygra lepszy, niech wygra tylko ten jeden.